Witajcie na kanale Pasja Akwarystyka. Dzisiaj duże ryby akwariowe. Pierwszą rybą jest pirania czerwona. Akwarium do trzymania takiej ryby musi mieć minimum 350-400 litrów dla grupy. Długość minimum 200 cm. Woda 24-30 stopni, pH 5,5 do 7. Woda miękka do średnio twardej. Wyposażenie: intensywna filtracja, dużo korzeni i drewna. Piaszczyste podłoże, przytłumione oświetlenie. Zachowanie: stadne, ale agresywne. Ryzyko kanibalizmu, konieczne rozdzielanie słabszych osobników, pokarm mięsny, owady, dżdżownice, larwy, ochotki, kawałki mięsa, unikać tłuszczowego mięsa ssaków, młode ryby, resztki usuwać natychmiast. Rozmnażanie wymaga bardzo dużego zbiornika, minimum 1000 litrów. Para sama się dobiera i broni rewiru. Samiec kopie dołek w piasku, samica składa ikrę na korzeniach. Samiec wychowuje ikrę po wykluciu, konieczne karmienie zooplanktonem i natychmiastowe rozdzielenie narybku ze względu na kanibalizm. Ważne uwagi. Ostrożność. Zachowaj ostrożność podczas zabiegów pielęgnacyjnych, są silne i mogą odgryźć palce. Dla ekspertów ze względu na agresję i wymagania to gatunek dla Drugą rybą jest pielęgnica pawiooka, zwana też Oskarem. Do jej trzymania potrzeba akwarium o pojemności 400 litrów, ponieważ dorasta do 35 cm. Na parę piaszczyste podłoże i solidnych dekoracji z korzeni i kamieni. Ryby lubią przegrzebywać dno oraz twardo liściastych roślin. Do utrzymania czystości jest potrzebna dobra filtracja i napowietrzanie i częste podmiany wody, około 50% tygodniowo. Karmienie powinno być urozmaicone w mięso, dżdżownice, ślimaki i karma dla pielęgnic, a temperatura to 24 do 28 stopni, pH to 6,5-7,5. Jest to ryba terytorialna, więc najlepiej je trzymać osobno lub z podobnej wielkości rybami, ponieważ może być agresywna. Trzecią rybą jest pielęgnica managuańska. Akwarium powinno posiadać dużą przestrzeń do pływania oraz liczne kryjówki. Pielęgnice mają tendencję do niszczenia roślin i przekopywania dna. Wymagana jest dobrze filtrowana i regularnie podmieniana woda. Temperatura 22-26 stopni, pH od 7 do 8. Żywienie. Ryba wszystkożerna przyjmuje drobnej jakości pokarm żywy, suchy i mrożony, uzupełniony o dietę roślinną. Rozmnażanie. Samica składa ikrę na piasku, kamieniu w ilości 2-3 tysięcy jaj. Samiec pilnuje gniazda. Wylęg następuje po 3-4 dniach. Po kolejnych 6-8 młode zaczynają samodzielnie pływać. Ciekawostki. Pielęgnica managuańska to bardzo agresywna i terytorialna ryba. Samiec jest zdecydowanym dominatorem. Atakuje nie tylko inne samce z własnego gatunku, ale także samice hodowane razem w celu rozmnożenia.
Czwartą rybą jest niszczuka krokodyla. Wymaga gigantycznego, mocno zabezpieczonego akwarium, silnej filtracji i zacienienia. Ponieważ ryba rośnie bardzo duża, aż do 3 metrów i jest płochliwa, skacze i produkuje dużo odchodów, a rozmnażanie w niewoli jest niemożliwe. Żywi się rybami, skorupiakami i do diety nie można dodawać ssaków ani kurczaka, które jest szkodliwe. Woda i parametry. Niszczuki są odporne na zmiany parametrów. Dobrze znoszą różne warunki i temperatury. Też trzeba uważać, żeby jej nie przekarmić, bo jest bardzo żarłoczna. Co ciekawe, jest długowieczna, żyje aż do 50 lat. Ostatnią rybą jest gigant z Amazonki, arapaima. Dorasta do 3 metrów i 200 kg w naturze, a w akwariach od 1,5 do 2,5 metra. Wymaga akwarium kilka tysięcy litrów i mocnej filtracji.
Arapaimy oddychają powietrzem atmosferycznym, muszą wynurzać się co 5-15 minut. Woda powinna mieć temperaturę 23-27 stopni i dobre natlenienie. Powinny mieć dużo miejsca do pływania, więc ozdoby jedynie na dnie. Towarzystwo inne duże drapieżne ryby. Żywią się rybami i mięsem. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. To będzie druga część z dużymi rybami. Subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie. Cześć.